Witam Państwa bardzo serdecznie na materiale wideo
Mezobotox. Mezobotox jest zabiegiem, który jest z rodzaju mezoterapii, czyli tutaj w żaden sposób nie stosujemy nic, co ma coś wspólnego z botoksem. W Polsce botoks, ten zarejestrowany, jest lekiem i lek może podawać tylko lekarz. Mezoterapia igłowa zakłada, że podajemy produkt w określoną ściśle głębokość. Oczywiście tutaj mówimy o naskórku. W niektórych przypadkach jest to skóra właściwa. Jakie mamy przeciwwskazania do zabiegu? To są dokładnie te same przeciwwskazania, które będziemy mieć w przypadku mezoterapii igłowej. Zatem ciąża, karmienie piersią, na pewno nie jest dobrze robić w trakcie, kiedy kobieta miesiączkuje. Jakość preparatu jest bardzo ważna. Jeżeli coś się stanie klientowi, to Ty odpowiadasz za to, że podałeś taki produkt, bo to w Twoim interesie i w Twoim obowiązku należy, żeby obowiązkowo zapoznać się, czy Ty możesz ten produkt tak podać, bo to Ty jesteś specjalistą.
Przede wszystkim w trakcie zabiegu, który wykonujemy, dochodzi właśnie do powstania stanu zapalnego w skórze. Zatem bardzo istotne jest, żeby dowiedzieć się, na czym taki stan zapalny polega i o co w tym wszystkim chodzi.
Czy kąt jest w zabiegu ważny? W niektórych zabiegach jest bardzo ważny, w innych jest mniej ważny i dużo też zależy nie od samego kąta, ale od igły.
Zazwyczaj ja zostawiam skórę około czterdzieści pięć minut do godziny czasu ze znieczuleniem, żeby skórę dobrze produkt spenetrował. I właśnie podajemy między innymi produkt w takich odstępach niedużych, nawet mniejszą ilością, czyli mamy gęściej, większą ilość depozytów niż dużo, mało depozytów, a dużą podaż. Czyli mówiąc wprost, więcej preparatu i więcej wkłuć koncentrujemy w tym miejscu, w którym między innymi wykonywany jest zabieg. Trochę produktu podajemy, żeby dokładnie krok po kroku między innymi rozłożyć produkt. Delikatnie sobie naciągam skórę, zakuwam się równolegle do skóry i delikatnie ścięcie igły do góry wprowadzam produkt malutkimi depozytami. Zawsze możemy spodziewać się, że możemy trafić na naczynko, no i wtedy zrobi się taki siniaczek w okolicy oka. U osób, które mają popękane naczynka. Oczywiście peelingu nie wykonujemy w przypadkach, w których mamy, powiedziałabym, no, przeciwwskazania, no ale wtedy też byśmy nie robili tego zabiegu, prawda, jeżeli chodzi o mezobotox.
No i w przypadku mezobotoksu to tutaj możemy obejmować obszarem zabiegowym wszystko. Twarz, oczy, okolice oka, okolice ust, szyję, dekolt.
Tu bardzo ważne jest to, żeby wprowadzić ten produkt równomiernie. Wtedy widzimy efekty już po jednym zabiegu.